Uprawę prowadzimy na stanowisku słonecznym, ale w półcieniu też sobie poradzi. Dla uzyskania kwitnienia konieczna jest uprawa w pełnym słońcu przez cały dzień. Wytwarza żółte, drobne kwiaty w końcu lata, jednak jeśli lato jest deszczowe i jesień przyjdzie szybko, w ogóle nie zakwita. W polskim klimacie raczej nie wytwarza nasion. Topinambur rozmnaża się wyłącznie wegetatywnie. Przed posadzeniem na glebach cięższych należy przekopać glebę na głębokość około trzydziestu centymetrów, natomiast na glebach lżejszych, piaszczystych do dwudziestu pięciu centymetrów. Bulwy sadzimy do gruntu wiosną lub jesienią na głębokość piętnaście do dziesięciu centymetrów, wiosną dziesięć centymetrów, a jesienią głębiej na piętnaście centymetrów, w odstępach co czterdzieści centymetrów. W rzędach odstęp powinien wynosić około siedemdziesiąt centymetrów. Może to być obsada trzy cztery sztuki na metr kwadratowy. Na nasadzenia będą najlepsze bulwy o masie czterdziestu do sześćdziesięciu gram. Wysadza się je w okresie jesiennym lub wczesną wiosną.